Drodzy, chwilę o tym, jak wyglądają doświadczenia małych biznesów, a faktycznie nie tylko startupów, ale mikro i solo przedsiębiorców w kontekście tego, czy dają radę przetrwać na rynku i czy ten pierwszy, drugi, trzeci, czwarty rok ich działalności jest taki, który uznają za w cudzysłowie sukces, bo to w zależności od tego, jak definiujemy ten sukces, to jest bardzo ważne. Natomiast czy faktycznie to się spina, czy się nie spina? 7 lat jestem na rynku trochę innym niż ten, którego doświadczałem przez 22 lata poprzedniego życia zawodowego. To, czym nasiąkłem przez 22 lata, to takie podejście do mierzalności, antycypowania tego, co się potencjalnie może wydarzyć ze względu na zagrożenie zdrowia i życia, które towarzyszyło mojej poprzedniej pracy. I to staram się przekuwać w relacjach biznesowych z młodymi przedsiębiorcami i w ogóle z przedsiębiorcami, niezależnie od tego, czy to są wielkie biznesy, bo korporacyjne się jak najbardziej zdarzają, głównie technologiczne, i z takimi najmniejszymi, którzy wchodzą w rynek biznesu, w rynek pracy, w ogóle myśląc o czymś własnym. Ostatnie badania SWPS-u dowodzą, że prawie 50% młodych ludzi myśli o tym, żeby wejść na rynek pracy z własnym biznesem, albo jako freelancerzy bądź freelancerki, bo to oczywiście jest potencjalnie może i wygodniejsze, i bezpieczniejsze, do momentu, kiedy nie zderzymy się z rzeczywistością, a mianowicie z tym, jaka jest nasza gotowość do sprostania wyzwaniom rynkowym i w ogóle tego, jak wygląda rynek. No to z czym się najczęściej, moi drodzy, borykają młode biznesy i w ogóle biznesy, niezależnie od tego, czy one są bardzo małe, czy te wielkie, wielkie korporacyjne, to wbrew pozorom mamy napisane 1000 książek o zarządzaniu, 1000 książek o analizie finansowej, w ogóle o analizie danych, a od wieków popełniamy te same błędy. One się rolują, one dokładnie tak, jakbyśmy w ogóle nie potrafili wyciągać wniosków z doświadczeń, ale ja mam pewne ukute stwierdzenie i taki mój własny wniosek. Dlaczego nie korzystamy? Dlatego, że prawdopodobnie nie idzie za tym zbyt duża odpowiedzialność, nie tyle finansowa i rzeczowa, co emocjonalna. Dobra, jeden biznes się nie udał, pójdę w kolejny, bądź pójdę w kolejny. VC wrzuciło trochę pieniędzy, no dobra, nie udało się, pójdę w następny. VC trochę płacze, ale oczywiście miało to skalkulowane w kosztach, że trzeba zainwestować w młodych, bo a nuż widelec za 2, 3, 4 lata będzie tu unicorn, na którym będzie można zarobić. No a okazuje się, że gdyby młodzi i w ogóle biznes zaczął mierzyć i liczyć, byłoby trochę lepiej. Te, moi drodzy, niespójności na poziomie zarządzania głównie są związane z tym, że Młodzi przedsiębiorcy, bo o tych będziemy dzisiaj mówić, postaram się wam chwilę powiedzieć, wykonują bardzo wiele działań pozornych, czyli takich, które w żaden sposób nie adresują ani wizji, ani misji tego, po co są na rynku i dla kogo pracują i komu chcą dostarczać wartość i jaką, a jednocześnie te zadania potrafią się totalnie rozmijać z na przykład potrzebami i realizacja ich z potrzebami klienckimi. Ustalanie ważności działań też jest bardzo często ad hocowe i przypadkowe. Ktoś komuś coś rzekł, że warto by to zrobić, marketing nieprzewidziany, analiza niezrobiona, gotowość rynku niezbadana, 14 pomysłów na jedną usługę, na jeden produkt, 1000 różnych rzeczy w ciągu dnia, a w końcu najmniej roboty skoncentrowanej na czym? No, wszystko zaczyna i kończy się, brzydko to zabrzmi, moi drodzy, ale na sprzedaży. Na tym, żeby dotrzeć do tych odbiorców, którzy w końcu powiedzą, dobra, to co robisz mi odpowiada, chciałabym z tego skorzystać. Rozedrganie organizacji jest największym, najczęstszym powodem tego, że organizacje nie dowożą i młode biznesy upadają, prędzej czy później przejadają własne budżety. 1, 2, 3 główne założenia i cele na rok. To jest to, co powinno wyznaczyć kierunek działania młodego i małego biznesu. Im jest ich więcej, tym większe prawdopodobieństwo popełnienia błędów, a co więcej, jest zdecydowanie większe prawdopodobieństwo tego, że nie będziemy potrafili tego mierzyć, czyli liczyć. No bo jak jest tych strumieni przychodowych, strumieni wartości, strumieni danych tak dużo, to my ich po prostu nie ogarniamy. Brak równowagi pomiędzy metodami planowania i kontrolowania. Kilkanaście lat temu przyjęto założenie, że w ogóle odchodzimy od raportowania, odchodzimy od kontroli. Po czym pracuję z firmami technologicznymi, robimy taki przegląd strategicznych kompetencji przywódczych, w których personel ocenia liderów, ocenia menadżerów, co w nich ceni, a co chciałby, żeby poprawili. Okazuje się, że w 84% przypadków personel pracujący z menadżerami oczekuje od nich większego podejścia mierzalnego. Jakież było zdziwienie, jak młodzi ludzie mówili, dobrze, ja jednak oczekuję pewnego poziomu raportowania. Oczekuję tego, żeby ktoś czytał to, co robię, albo wnioskował z tych danych, które przygotowuję, czyli z tych efektów mojej pracy. Stoi to w totalnej sprzeczności do tego, że młodzież i najmłodsze pokolenie nie chce raportować, nie chce się angażować, chce, tylko ważne jest to, żeby ktoś korzystał z tych danych i wnioskował. Tym samym to jest jeden z kluczowych powodów tego, że no niekoniecznie osiągamy takie efekty, jakie powinniśmy. Bardzo często częsta przypadłość młodych biznesów, że każda usługa, każdy produkt, który jest przygotowywany, jest Antycypowany albo w ogóle opisywany trochę innymi metodami, inną metodologią. I teraz zadajcie sobie wewnętrznie pytanie, każdy z was, ile narzędzi zarządzania projektami znacie? Ile konkretnych kompetencji zarządzania projektami macie od Prince'a po Prince'a to Agile, po Scrum, po Agile? Kto zna każdą z tych metodologii? A pamiętajcie, że projekt to jest tylko jedna część, a później mamy drugi, trzeci, czwarty w tym samym czasie i to już nie jest projekt, tylko program. Jeżeli nie robimy tego jednym spójnym językiem projektowym w organizacji, to prędzej czy później nie jesteśmy w stanie mierzyć. No i ostatnio oczywiście zarządzamy tylko częścią, a nie całymi cyklami projektowymi. To jest w ogóle życie organizacji, to jest tragedia. Dojdę pod koniec naszego dzisiejszego, tej mojej prezentacji do pewnych konkluzji, ale do tego za chwilę. Bo w ogóle, o nie, to nie w tę stronę, widzicie? Trochę techniki i żołnierz się pogubił, ale dobra. Wszystko wydaje się takie easy peasy lemon squeezy. Rozpoczynam biznes, mam pomysł, no przecież cały świat zwojuje. Mam produkt, który jest najlepszy na świecie. No nikt tego nie ma, w ogóle jesteśmy pierwsi, nikt tego jeszcze nie zrobił. <clears throat> Po czym się okazuje, że produkt faktycznie wyprzedza lata świetlne to, co mamy na rynku. Tylko koleżanka, kolega, jeden, drugi, trzeci kontrahent mówi, wiesz co, ale my nie jesteśmy na to gotowi. Gotowość rynku versus gotowość produktów to są dwie zupełnie różne kwestie. Pamiętajmy, że jako młodzi przedsiębiorcy, w ogóle jako przedsiębiorcy mikro, skupiamy się na czymś, co jest bardzo racjonalne i rzetelne, tu i teraz, a nie za 10-15 lat, bo za 10-15 lat to ten strumień przychodowy może być duży, ale na razie jednak w perspektywie długoletniej. No i to jak to zrobić? Dzisiaj już dużo było o tym, jak funkcjonować w akceleratorach, w fintechach nazywa się to sandboxami, w ogóle w małych przedsiębiorstwach nazywa się sandboxem, takim miejscem doświadczeń, gdzie grupa ludzi, którzy się zrzeszają, otacza się wzajemną troską, dbają o siebie, patrzą, jak pracujemy, dają sobie informacje zwrotne, co działa, co nie działa, tu przeszacowałeś, tu nie doszacowałeś, ogólnie tym żyjemy. Kolejna kwestia, no to oczywiście skoncentrowanie się na celach. 1, 2, 3 maksymalnie na rok i moi drodzy, nie porzucanie drogi. Jeden z najczęstszych powodów do tego, że młode organizacje i mikro i solo przedsiębiorcy nie dokończają swoich założeń projektowych i w ogóle biznesowych, jest to, że porzucają te działania w trakcie. A dlaczego je porzucają? Bo nie mierzą. No jak nie mierzą, to nie mają wniosków. A jak nie mają wniosków, to nie wiedzą, jakie kroki zaradcze, czyli w moim poprzednim świecie nazywało się to contingency planami albo backup planami, jakie konkretne działania przyjąć.
Następna kwestia to jest terminowa realizacja zadań. Wiem, brzmi strasznie. O Boże, w czasie i w godzinie i w ogóle klient oczekuje na piątek na 12 i to musi się pojawić w piątek o godzinie 11:59. Żyłem przez długi okres w takim świecie, w którym trochę jak szkarłatną literą na psychice wyryto nam sformułowanie NLT, non later than. Nie później niż. Muszę oddać swoją pracę nie później niż, bo koleżanka, kolega z innego biznesu, z którym współpracuję, czeka na efekty mojej pracy. To jest kluczowo ważne, bo jeżeli ja nie skończę, no to jest znowu metoda ścieżki krytycznej, ja nie zrobię, to koleżanka, kolega, no niestety też nie ruszy. Wspólny wysiłek. Teraz, jeżeli ktoś jest solo przedsiębiorcą albo mikro, moi drodzy, dobrze wiecie, że nie jesteśmy w stanie zrobić wszystkiego sami. Jeżeli mamy ten biznes na tyle mały, że ten strumień przychodów jest jeszcze na początku ograniczony, to nawet jesteśmy sobie w stanie pociągnąć księgowość. Ale w momencie, kiedy zaczniemy myśleć o optymalizacji kosztowej i tego, że dostaniemy fakturę i może warto ją zoptymalizować i pomyśleć o tym, jak wygląda VAT, czy 7, czy zwolniony z VAT-u, czy zerowa stawka VAT-u. Bardzo często jak pracuję z przedsiębiorcami, to mówią: Chryste, panie, to jest różnica między zerowa a zwolniony. Ja mówię, jest subtelna w ustawie o VAT, ale to myślę, że księgowi i dyrektorzy finansowi wiedzą o tym zdecydowanie lepiej. No to jeżeli pracujemy nad własnym produktem, nad własnym pomysłem, no to te rzeczy, które potencjalnie niskokosztowo możemy wyłączyć ze strumienia decyzyjnego i własnych zadań, wyłączajmy. Nie jesteśmy w stanie ogarnąć całej rzeczywistości biznesowej nas otaczającej. No z bardzo prostego powodu doba ma tylko 26 godzin przedsiębiorców, bo normalnych ludzi ma 24 godziny, ale przedsiębiorców 26, bo bardzo często się okazuje, że jedziemy na urlop, ale i tak jesteśmy w pracy. Jedziemy na wczasy i jesteśmy w pracy i w ogóle ogólnie zdarza nam się przez cały czas być w pracy, a jeszcze klient potrafi zadzwonić o godzinie 12 w niedzielę, bo mu się akurat kampania jakaś reklamowa wysypała i musi zrobić coś nowego. No tutaj mamy takich, którzy potrafią się takimi doświadczeniami dzielić od ręki, prawda, Łukasz? Wyższa empatia i świadomość społeczna, moi drodzy. Po co to robimy, dla kogo to robimy? I tutaj przed chwilą w prezentacji koleżanki padły takie sformułowania, moi drodzy, ta grupa docelowa i ten odbiorca końcowy jest dla nas kluczem, jest takim wskaźnikiem i taką latarnią, dla kogo to robimy. Po co to dla tych ludzi robimy, jaką wartość to im dostarcza. To jest kluczowy warunek do tego, żebyśmy w ogóle nie tylko czerpali radość z tego, co robimy, ale jednocześnie też zarabiali na tym pieniądze. Nikt nie rodzi się, moi drodzy, dyrektorem, chociaż był taki film, że mój tata z zawodu jest dyrektorem. Nie, z założenia mówię nie, nikt nie rodzi się dyrektorem. Operatorem jednostki specjalnej też nikt się nie staje po urodzeniu. Trochę tam trzeba przejść pewnych etapów <clears throat> w swoim życiu, nabywając tych zdolności operacyjnych. Nikt nie rodzi się programistą, <clears throat> przepraszam, sportowcem wyczynowym. Wszystko to jest long run. To jest naprawdę bardzo, bardzo długi Bieg wymagający wytrzymałości, wydolności aerobowej i wytrzymałości beztlenowej. I teraz taki business as usual, mówiąc trochę parafrazując, to jest taki właśnie bieg na wytrzymałości. No ale mamy tą podstawę wytrzymałości, biegniemy, biegniemy, nic się nie dzieje. Jak już się zaczyna trochę coś dziać z biznesem, musimy przyspieszyć, musimy trochę głębiej, mocniej popracować, no to wtedy włączamy tą wydolność aerobową. No ale zdarza nam się tak, że musimy iść w beztleniu, czyli ani nie ma zasobów, ani nie ma pieniędzy. A jak liniowo myśląc i wnioskując, jak nie ma pieniędzy, to też nie ma klientów. No i wtedy zaczynają się schody. No i do tego potrzebni są nam ludzie dookoła, moi drodzy. Bez znajomych, bez kolegów, koleżanek, bez środowiska, z którym będziemy pracować jako mikro i mali przedsiębiorcy, nic nie zrobimy. Największym kosztem dla małych przedsiębiorców, moi drodzy, jest klient jednorazowy. Czyli taki, któremu sprzedamy i zapominamy. To jest destrukcyjne dla małych biznesów, z tymi, z którymi pracuję. Największą wartość osiągają wtedy, kiedy są w stanie związać się relacyjnie, biznesowo na poziomie dostarczanych wartości w długiej perspektywie czasu. Jednocześnie na początku jest to niskomarżowe, ale okazuje się, że suma marż w perspektywie 2-3 lat jest zdecydowanie wyższa niż jednopunktowy zrobiony biznes. Także wszystko wymaga, moi drodzy, takiego długo, długoterminowego myślenia, nie tylko tu i teraz, ale za chwilę. No i teraz zaczerpniemy trochę z poprzedniego mojego życia zawodowego. Jest coś, co się nazywa 9 pryncypiów prowadzenia działań zbrojnych z Field Manuala. To jest taki podręcznik dla dowódców pododdziałów w trakcie prowadzenia działań, który jest opisany na takich 9 punktach, bardzo prostych. Dość łatwo adoptowalnych do biznesu i nie ukrywam, że jest duża organizacja na świecie na G, która skorzystała z tego pewnego standardu. Po pierwsze, jak widzicie, cel. Kieruj biznesem, każdym biznesem na jasno określony cel. Zdefiniuj go. Co chcesz robić i dla kogo chcesz robić. To jest warunek tego, żebyśmy w ogóle wiedzieli, o czym mówimy. Miej misję. Tylko pamiętajcie, jak macie misję, to żebyście potrafili ją komukolwiek przekazać i w ogóle o niej pamiętali, bo zdarza się też tak, że organizacje po prostu nie pamiętają, że nawet funderzy nie pamiętają, jaka jest misja i wizja organizacji, no bo już tak zapętleni w kasie i w tych działaniach bieżących, że nawet nie myślą, po co to robią. No to cel, ten główny, nadrzędny, który jest. Druga rzecz, zawsze należy być proaktywnym. U nas się to nazywa ofensywne działania, natomiast zawsze należy być proaktywnym w rynku, wykonywać działania rynkowe, analityczne, badać najbliższe otoczenie, badać to, jak wyglądają, jak zmieniają się trendy rynkowe, to jakie są potrzeby klienckie, czy nasz produkt odpowiada, czy nie odpowiada. Ciągle proaktywna postawa i najlepiej wydzielenie sobie czasu w ciągu tygodnia, w ciągu dnia na to, żeby skupić się na części analitycznej mojego biznesu. Trzecia część to jest oczywiście ekonomika działań, zabezpieczenie sobie takich sił i środków, i to nie mówię tylko o finansowych, ale również o rzeczowych, o materiałach, o możliwościach, o ludziach, bo to jest kluczowe, o koleżankach i kolegach, żeby alokować ich tak, żeby wykorzystywać ich w odpowiednim momencie A nie wtedy, kiedy komuś ad hocowo wydaje się, że można zrobić wszystko i w tym momencie akurat wszystko rzucamy i zajmujemy się jakimś działaniem. Nie, tak ekonomika ma wyglądać w ten sposób, żebyśmy zaplanowali, zharmonogramowali, oszacowali i przystąpili do działań w odpowiednim momencie. Tyle siły, ile konieczne, czyli tak jak widzicie, skoncentruj działania biznesowe na priorytetowych działaniach, powtórzę się, na kluczowych działaniach, które są potrzebne do tego, żeby dostarczyć wartość i na tym zarobić. Zwinność, bo o tym też dzisiaj dużo, natomiast moi drodzy, ja wychodzę z prostego założenia i tam, gdzie pracuję i mam przyjemność doradzać biznesom, nie ma zwinności bez analizy. Nie ma zwinności bez danych, nie ma zwinności biznesu bez możliwości zaplanowania, zharmonogramowania i później odnoszenia się do tych działań. Wszystko, co jest poza sferą, <clears throat> przepraszam, analityczną, czyli mierzenia, najczęściej jest tak zwanym strzałem z palca. To jest trochę działanie na dwa udo. Znacie zasadę na dwa udo. Albo się udo, albo się nie udo. Dla mikro i małych przedsiębiorstw działanie na dwa udo najczęściej kończy się trwałym kalectwem albo śmiercią, czyli najczęściej zamykamy biznesy i szukamy pomocy u kolegów, u koleżanek i u znajomych, z którymi pracowaliśmy. Ważną kwestią jest, moi drodzy, prostota. Im prostsze, tym łatwiejsze do wdrożenia i tak pracuję z tymi najmłodszymi wchodzącymi w rynek. Nie komplikujcie sobie sami życia. Nie twórzcie wielokryterialnych, wielorozwijalnych, nie wiadomo jakich. Stwórzcie takie, które sami będziecie potrafili wdrożyć. A wiecie dlaczego? Bo jeśli wy potraficie wdrożyć, to jest duże prawdopodobieństwo, że tą wiedzę jesteście w stanie przełożyć na swoich współpracowników, kontrahentów i ludziom, którym podzlecacie działania. A jeśli to jest skomplikowane, to najczęściej dzieje się to tylko i wyłącznie na poziomie intencyjnym, a nie wdrożeniowym. W organizacji jest tak, że zarząd i najmniejszy szczebel w organizacji powinien mówić tym samym językiem, czyli tym samym językiem projektowym dla wszystkich tak samo zrozumiałym. No oczywiście zaskakujcie konkurencję, a róbcie wersję alfa, beta, gamma tylko wtedy, kiedy macie czas i na to pieniądze. Jak nie macie czasu i pieniędzy, to po pierwsza rzecz skupcie się na tym, co macie w danym momencie, w czym jesteście dobrzy, jaki produkt sprzedaje, jaki nie sprzedaje, z czego wyciągacie odpowiednią marżę i na tym się koncentrujcie, ale jeśli możecie, to zaskakujcie, wprowadzajcie jakiekolwiek nowe mikroserwisy do waszych usług bądź produktów. Zapewnijcie sobie bezpieczeństwo i to jest tak, że antycypujcie potrzeby klienckie i w tym wszystkim, co się wiąże. Czasami rzeczy trzymajcie przy orderach. Dzielcie się własnymi wnioskami, ale nie danymi analitycznymi, bo każdy biznes jest tak mądry, jak jego wiedza. Nie znaczy, że się nie dzielcie wiedzą, musicie się z nią, musicie dzielić własne pomysły i zderzać się z koleżankami i z kolegami, ale to na poziomie pomysłów. W momencie, kiedy już idziemy kawałek dalej, to doświadczajcie na poziomie współpracy. Po to świat stworzył NDA, żeby się nimi wymieniać. Jak współpracujemy, to się wymieńmy pewnym poziomem bezpieczeństwa. No i oczywiście, jak widzicie, ostatnie jest jedność dowodzenia. Super być sobie sterem, żeglarzem i okrętem w działalności jednoosobowej, ale pamiętajcie, że controlling jest ważny.
Ważne od czasu do czasu zderzyć własne pomysły i własne decyzje z kimś, kto da nam odpowiednią informację zwrotną albo powie nam: nie, nie, nie rób tego, bo idziesz jak dzik w młodnik. Efekt dosyć oczywisty, duży. Młodnik najczęściej dosyć mocno wzruszony, ale no, przyjemność z tego żadna. Także najlepiej zderzyć, pomyśleć i posłuchać. No dobra, to jest to już dokończając. Odporność, moi drodzy, antykruchość biznesu młodego i małego, średniego, jakiegokolwiek bierze się po pierwsze z tego, że zaakceptujemy i przyjmiemy za pewnik, że skończyły się czasy stopniowego działania. Czyli takiego, że krok po kroczku, krok po kroczku będziemy wykonywali pewne działania. Uwierzcie mi, jak krok po kroczku, ja jestem fanem step by step method, małych kroków, ale takich, które będą ogarniały całość mojej rzeczywistości na poziomie analitycznym. W momencie, kiedy przyjmiemy założenie, że zrobimy jedno, a nie zrobimy drugiego, to uwierzcie mi, rynek nas wyprzedzi. Po drugiej stronie są inteligentni koledzy, inteligentne koleżanki, które pracują w tym samym biznesie, robią bardzo podobne rzeczy i potrafią być szybsi od nas. Kolejna kwestia to rozwiązywanie problemów w procesach biznesowych w odniesieniu do analityki. Analizujmy, mierzmy, sprawdzajmy klientów, twórzmy sobie ich profile, persony. Jest na ten temat wiedzy nieskończona ilość, jak można to zrobić. Poświęćmy na to godzinę, dwie, trzy w tygodniu, właśnie żebyśmy mieli taką przestrzeń mierzalności w tym, co robimy. Kolejna kwestia. Kwestionujcie, kontestujcie to, co słyszycie i to, co widzicie. A jedyną zmienną, znaczy jedyną pewną obecnym w naszym świecie jest zmiana. Jak nie zakwestionujemy tych oczywistości, których doświadczamy teraz, jeżeli nie wejdziemy w jakąkolwiek kolizję z nimi i nie zaczniemy krytycznie myśleć, to wasz produkt, usługa będzie super przez pół roku, rok, a po pół roku, roku przestanie mieć jakąkolwiek wartość. Kolejna kwestia, rozwijajcie kulturę informacji i wymianę informacji między biznesami właśnie w tych sandboxach, w tych akceleratorach biznesowych. Dzielcie się tą wiedzą z bardzo prostego powodu. Tam, gdzie są dwie głowy, to jest suma wartości. Tam, gdzie trzy głowa, to suma wartości z trzech głów, a jak ktoś uważa, że można prowadzić biznes tylko we własnej głowie, to ja chciałbym przyjść na mentoring do takiej osoby. Ręka do góry, jak ktoś jest gotowy, to ja przychodzę i będę siedział, będę słuchał i będę się uczył i chłonął. Wiem jedno, nawet jako mikro i solo przedsiębiorcy nie jesteśmy w stanie robić wszystkiego sami. Gdybyśmy byli w stanie robić wszystko sami, to nie powstałyby wielkie giganty na świecie, tylko byłby jeden człowiek, który by ogarniał dla nas telefony, komputery i wszystkie inne kwestie z tym związane. No i oczywiście kolejna informacja i kolejny wniosek, patrzenie wyłącznie całościowo na organizację, albo w ogóle na organizację. Patrzymy na nasz biznes i rozumiemy go jako całość, albo nie rozumiemy go w ogóle. To nie znaczy, że macie być dobrzy we wszystkim, co robicie, bo to nie o to chodzi. Jak nie jestem w czymś dobra, nie jestem w czymś dobry, czegoś nie lubię, Mam pieniądze, outsourcuję. Daję komuś zarobić, <coughs> jeszcze przy okazji buduję sobie relacje biznesowe. Rewelacyjna sprawa, łączę się na parę lat. No i oczywiście konkretna ostatnia informacja, pogodzenie się z istnieniem niepewności i elementów chaosu, bo one będą ciągle. Nie dość, że cudowny ustawodawca potrafi nam zmienić prawo w przeciągu 3 godzin w takim miejscu tutaj w Warszawie. Zmienia się wszystko, zmienia się opodatkowanie, zmienia się składka ZUS-owska, no i się stało, co się stało, że się bo się biznesy zamykają. No jak się co się stało? No trzeba było pomyśleć, co jest główną przyczyną tego, że się zamykają. No i później, jak ktoś by pomyślał, to zdjąłby zobowiązania fiskalne, no ale stało się inaczej, no ale to nie miejsce i nie czas. No ale warto na to zwrócić uwagę. I oczywiście branie odpowiedzialności za zmiany, bo pamiętajcie, że jako mali, średni przedsiębiorcy, mikro, to za wszystko jesteśmy odpowiedzialni my. Przenoszenie odpowiedzialności na kogokolwiek innego za błędną naszą decyzję jest najgorszym, najgorszym rozwiązaniem z możliwych. No dobra, już dzisiaj było z tego, no to wszystko i tak kończy się na tym, że relacje międzyludzkie są najważniejsze, zwłaszcza, moi drodzy, w solo, mikro i małych przedsiębiorstwach. Nie przez przypadek mówi się, że duzi grają z dużymi, mali grają z małymi. Jest mało, niewielka ilość małych organizacji grających z gigantami i niewielka ilość wielkich organizacji, które chcą grać z małymi. Tym samym relacje pomiędzy nami, tutaj małymi, średnimi i mikroprzedsiębiorcami są kluczowe, bo my mamy się zabezpieczać i mamy dostarczać sobie wartość. Bardzo często powtarzam, że to jest w ogóle najlepszy model pracy w biznesie jakimkolwiek. Jak potrafimy tak, czyli wstajemy i po prostu mamy totalną zabawę z tego, co robimy, to znaczy, że jesteśmy w dobrym miejscu, a w momencie, kiedy przestaje nam się chcieć i już doszliśmy, że ta wytrzymałość beztlenowa, już jesteśmy, stamina już jest 0 albo minus 10, to moi drodzy, wtedy najlepiej albo myśleć o czymś innym, zamknąć biznes, dać sobie chwilę czasu na to, żeby ochłonąć. Oczywiście nikomu tego nie życzę, ale pamiętajcie, że budują nas doświadczenia te pozytywne. Od czasu do czasu, zgodnie z zasadą Pareto, trzeba spaść ze schodów, żeby się potknąć, no bo to wtedy buduje naszą rezystancję i odporność. Natomiast budują nas pozytywne doświadczenia, które tworzą w nas poczucie własnej wartości. Jako przedsiębiorców, bo mówimy o poczuciu własnej wartości młodych naszych dzieciaków i młodych ludzi, zapominając, że my jako osoby dorosłe mamy to samo, chęć poczucia własnej wartości i co za tym idzie, jako dorośli ludzie, chęć poczucia sprawczości, bo biznes to sprawczość. Moi drodzy, bardzo serdecznie wam dziękuję. Jak ktoś będzie miał ochotę przyjść pogadać, to jestem do dyspozycji. Miłego dnia życzę. Pozdrawiam.